Pisanie wspólnie książki, robienie czegoś wspólnie jest bardzo trudne. Tutaj była specyficzna jeszcze sytuacja, ponieważ materiał, jakim dysponowaliśmy, był niezwykle obszerny i tak jak mówiliśmy, dawał możliwość bardzo różnego podejścia do materii, którą chcieliśmy opisywać. W związku z tym cały proces tworzenia książki trwał wiele lat, bo myśmy bardzo długo dyskutowali, zastanawiając się, jaka ta książka powinna być. Bardzo długo żeśmy dyskutowali, co z bardzo obszernych materiałów pokazać, a co nie. Bardzo długo żeśmy dyskutowali, zastanawiali się, na ile to ma być książka wyspecjalizowana, jakby powiedzieć naukowa, a na ile ma to być książka popularna dla szerokich mas czytelniczych. I to spowodowało też, że właśnie po pierwsze długi okres tworzenia książki, ale w ostateczności też te dyskusje, nasze takie wewnętrzne dyskusje spowodowały to, że ona ma taki, a nie inny kształt w tej chwili i ma taką, a nie inną jakby trudność czytania.
Latem 1943 roku minister propagandy i oświecenia publicznego pełniący równocześnie funkcję Gauleitera Berlina dr Józef Goebbels zwrócił się w okólniku do społeczności berlińskiej o ochronę posiadanych przez nich dzieł sztuki i kontaktowanie się w tej sprawie z konserwatorem zabytków. Rozpoczęto przenoszenie obrazów, rzeźb, mebli, bibliotek, całych kolekcji, głównie na Śląsk i do kraju Warty. To Wartegau, czyli część Wielkopolski przyłączona do Niemiec. Tysiące obrazów, jak i wcześniej wspomnianych przedmiotów zakupionych na zlecenie zarządu miasta dla przyszłej galerii zostało wywiezionych na prowincję. Oprócz dzieł sztuki gromadzonych na potrzeby powstającej Gemäldegalerie, dr Walter Peschke zajął się przygotowaniami do ewakuacji zbiorów będących własnością niemuzealnych instytucji publicznych. Kolejnym zadaniem, jakiego się podjął, była próba zabezpieczenia dzieł sztuki znajdujących się w rękach prywatnych kolekcjonerów mieszkających w Berlinie. Miejscami ewakuacji tych zbiorów miały być Dolny Śląsk, Pomorze Zachodnie i Wielkopolska, wspomniany kraj Warty. W celu wybrania składnic, do których miały zostać przetransportowane tysiące dzieł sztuki z Berlina, dr Peschke nawiązał kontakt z konserwatorami we Wrocławiu i w Poznaniu. Wkrótce ze stolicy Rzeszy do składnic położonych na wschód od Odry zaczęły napływać transporty zawierające obrazy, zabytkowe meble i cenne przedmioty użytkowe.
Materia tej książki, dokumenty, jakie mamy w rękach, są niezwykle ważne, że to nie jest jedna z wielu książek o tajemnicach Dolnego Śląska, tylko to jest absolutnie fundamentalna książka, chociaż nie naukowa, fundamentalna książka, która Da również uczonym, a i poszukiwaczom przygód, i turystom możliwość takiej już bardzo dojrzałej penetracji tego obszaru. Stąd też mówię, najtrudniejsze były dyskusje. Jak już wydyskutowaliśmy poszczególne, przedyskutowaliśmy poszczególne jakby partie i tak żeśmy dyskutowali kolejną partię, kolejną partię, kolejną partię i w ten sposób metodą takich przybliżeń, kolejnych przybliżeń doszło do tego, że książka o niespotykanej objętości 600 stron pojawiła się, wydana w sposób absolutnie profesjonalny przez wydawnictwo Melanż.